Ja nazywam się Katarzyna Hetmanowska. Przez bardzo wiele lat pracowałam w Muzeum Śląskim w Śremie. Obecnie prowadzę własną pracownię taką plastyczno-edukacyjną i między innymi razem z koleżanką Katarzyną Piasecką zajmujemy się sztuką ebru. Słuchajcie, ta sztuka ebru jest to sztuka malowania na powierzchni wody. Sztuka malowania na wodzie, która się nazywa ebru, a samo słowo ebru oznacza coś takiego ulotnego, chmurę, coś takiego mało sprecyzowanego, bo sama sztuka malowania na wodzie także jest taka trudna do okiełznania, trudna do uchwycenia. Ta sztuka pochodzi z Turcji i to już od bardzo dawna, ponieważ pochodzi z X wieku w Turcji, gdzie tam takie papiery marmurkowe, bo w ten sposób także się tą sztukę określa, marmurkowanie papieru. Takie papiery marmurkowe były wykorzystywane do bardzo ważnych dokumentów.